Na pierwszy rzut oka wydawać by się mogło, że utrata ręki była dla Luke'a jedynie fizycznym ciosem zadanym przez Vadera. W rzeczywistości był to też jeden z wielu przełomowych wątków, dzięki którym Luke mógł znacznie się rozwinąć na ścieżce mocy, by ostatecznie stać się prawdziwym mistrzem Jedi. Rozwój ten opisuje wydane na czterdziestolecie Imperium Kontratakuje opowiadanie Z pewnego punktu widzenia. W książce tej możemy przeczytać o rozmowie między Luke'iem a droidem medycznym dwa jeden B, dziejącej się na krótko przed finałem ukazanym we wspomnianym filmie. Mający wszczepić dłoń Luke'owi droid ma wykonać z pozoru rutynowy zabieg medyczny, który jednak szybko przeradza się w głębokie dywagacje nad wewnętrzną tożsamością, sensem cierpienia i znaczeniem drogi Jedi. Jesteście zainteresowani? No to zapraszam do materiału. Mimo że droid ocenił stan fizyczny Luke'a jako stabilny, szybko zauważył napięcie mięśni i ściągnięte usta pacjenta. Ból fizyczny był obecny, lecz towarzyszył mu znacznie głębszy ból psychiczny. Luke sam przyznaje, że jest to ból innego rodzaju, no i nie powinno nas to dziwić, no bo utrata ręki była dla niego symbolem porażki, konsekwencją pochopnych decyzji i zbyt szybkiego dążenia do stania się Jedi. Co więcej, wspomniał droidowi o własnych błędach i niedostatecznym zrozumieniu mocy, a nawet cytował Yodę mówiącego o surowej materii, co świadczyło o poczuciu winy i niepewności Skywalkera. Co może wydawać się dla nas dziwne, Luke wahał się, czy w ogóle powinien przyjąć protezę. Zastanawiał się, czy naprawdę na nią zasługuje, sugerując, że może miał zyskać coś innego zamiast mechanicznej dłoni, być może głębsze zrozumienie siebie i mocy, no co oczywiście jest prawdopodobne. W słowach Skywalkera brzmiało coś więcej niż technofobia, to była egzystencjalna refleksja nad tym, co czyni człowieka Jedi. Mówił, jeśli nauczę się ścieżek mocy, wystarczy mi jedna dłoń. To pokazuje, że Luke traktował tę stratę jak próbę, a bardziej jak lekcję, może nawet konieczną, by osiągnąć wręcz niezbędną na drodze Jedi duchową dojrzałość. Jednak najmocniejszy emocjonalnie moment nastąpił, gdy Luke spojrzał na protezę z obrzydzeniem, które przerodziło się w udrękę. Wyszeptane przez niego słowo ojcze nie było przypadkowe. W tamtym momencie Luke zestawia siebie z Vaderem, który, jak uświadomił mu dwa jeden B, również był w dużej mierze wspomagany cybernetyką. Nic dziwnego, że to budzi w Luke'u lęk, czy podążając tą samą ścieżką fizycznych modyfikacji i cierpienia, nie stanie się taki jak ojciec, co jednocześnie zapowiada moment z powrotu Jedi, gdy Luke odcina Vaderowi sztuczną rękę.
Ten moment w sali Imperatora to takie jego echo jego własnej straty, bo patrząc na protezę ojca, a potem na swoją, Luke rozpoznaje zagrożenie. Wraca myślami do momentu, gdy staje na krawędzi przepaści na Bespinie. To właśnie wtedy decyduje, nie pójdę tą drogą, nie stanę się taki jak ojciec. Refleksja nad cybernetyczną ręką, nad jej znaczeniem, rolą i pochodzeniem okazuje się istotna w podjęciu decyzji. Prawdopodobnie bez tej wcześniejszej walki z samym sobą Luke mógłby ulec gniewowi i zniszczyć Vadera, tym samym poddając się ciemnej stronie. Sam droid w tej opowieści nie tylko leczył, ale też działał jak taki duchowy przewodnik. Przypomniał Luke'owi, że odrzucanie pomocy nie jest szlachetnością, lecz często wyrazem lęku lub pychy. Podkreślił wręcz, że każda istota zasługuje na troskę i że to nie doskonałość moralna, lecz otwartość na wsparcie jest oznaką siły. To wsparcie i akceptacja były niezbędne, by Luke mógł pogodzić się z nową częścią siebie. Krótko podsumowując, wątek z książki świetnie pokazuje nam, że utrata ręki to nie tylko dramat fizyczny, to również szansa na rozwój i okazja do przewartościowania własnych przekonań. Dzięki dialogowi z dwa B i refleksji nad sobą, Luke uczy się, że to nie ciało, lecz duch i decyzje określają, kim jesteśmy. I to właśnie ta lekcja ostatecznie ratuje Skywalkera przed losem, jaki spotkał Vader. Dajcie znać, co wy o tym wszystkim sądzicie, a tymczasem dzięki za uwagę, trzymajcie się i niech moc będzie z wami.